Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i zobaczymy, co dzisiaj tutaj ciekawego. Na pierwszy ogień idą takie koszule z krótkim rękawem, rozpinane, dwa iks el tutaj największy rozmiar, jeżeli chodzi o cenę to dwadzieścia sześć złotych. Fajna koszula, taka zwiewna, coś jakby z wiskozy. Oczywiście tych koszul jest więcej. Mamy na przykład jeszcze taką w kolorze zielonym. To jest troszeczkę inny fason, dlatego że ta ma kieszonki i tutaj podpinane rękawki. Tamta miała bardziej takie podwijane. Tył prezentuje się tak. I tutaj mamy dwa iks el największy rozmiar i cena jest dwadzieścia sześć złotych. I tutaj kolejne koszule, czyli taki granat z bielą. Bardzo też fajna. Tutaj już ona ma ten rękaw krótszy i cena jest dwadzieścia sześć złotych i dwa iks el jest największy rozmiar również. I kochani, kolejne koszule, tym razem z długim rękawem. Ta jest bardzo urocza, w kropeczki czarno-białe. Rękaw, przepraszam, mankiet ładnie zapinany na guzik, który obszyty jest materiałem. Z tyłu tak się prezentuje. Też bardzo fajna, zwiewna, ładny, ładny ten tył. E, także myślę, że super można by zakupić do jakichś jeansów właśnie, do spódnicy trzydzieści złotych. E, cena produktu dwa iks el, też największy rozmiar. I tutaj kolejne koszule, także słuchajcie, obrodziło w nowości. E, fajnie, bo mam Wam co pokazać. Oczywiście na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Może to być chociażby serduszko. Z góry za to dziękuję, a tutaj już Wam przedstawiam kolejną propozycję, czyli za chyba czterdzieści złotych, jakaś najdroższa, dwa iks el, róż tutaj łączony z czernią, też właśnie ona ma dłuższy rękaw. Tutaj kolejna mm, koszula, też z długim rękawem, takie nieregularne wzory, też mankiet, właśnie guziczek przy mankiecie, o może tak obszyty też materiałem, tak wiecie, elegancko, tutaj ten karczek odcięty, super, naprawdę wyglądają te koszule, no jedynie wiadomo, no trzeba to zawsze prasować. dwa iks el również i trzydzieści złotych kosztuje. Tutaj wisi jeszcze jedna koszula, ktoś to chyba przewieził z innego miejsca, także też Wam ją pokażę, bo też jest fajna, bo ona jest z krótkim rękawem. Tutaj dwadzieścia sześć złotych kosztuje i również dwa iks el największy rozmiar. I przechodzimy do dalszej części filmiku. Serdecznie zapraszam do oglądania do końca. E, tutaj kolejna koszula z długim rękawem. E, tutaj górę mamy Ten karczek w innym poziomie, że tak powiem, trzydzieści złotych również cena i też dwa iks el będzie tutaj największy rozmiar. Ma kołnierzyk, ma guziczki, także taka tradycyjna koszula. Widzę, że dużo połączeń teraz jest czarnego z bielem i właśnie kwiaty. I zobaczcie, kolejna koszula w cenie trzydzieści złotych, też długi rękaw, ten sam rozmiar. Kołnierzyk, więc tradycyjnie. No i nie może oczywiście zabraknąć jeansów. W Sinsayu zawsze fajne jeansy. E, tutaj mamy takie z dziurami, em, i czterdzieści dwa niestety największy rozmiar, jeżeli chodzi o te jeansy. Tutaj jeszcze wiszą spodnie czarne i biała koszula, więc nie wiem, czy to już, słuchajcie, na wrzesień, e, szykują propozycje. Znalazłam jeszcze taką fajną koszulkę, e, ramionka takie krótkie, mamy guziczki, z przodu dekolt dość wycięty, dwadzieścia sześć złotych ona kosztuje i dwa iks el jest również największym rozmiarem. Bardzo fajne też sandałki. W sumie to wiecie co mogłam wziąć, bo sandałki mam jedne z Sinsaya, powiem Wam, ale trochę się zużyły przody. Także mogłam w sumie czterdzieści złotych kosztują. Mogłam sobie w sumie jedne wziąć takie, wiecie, na sezon do latania. Fajnie wyglądają, podobają mi się. Akurat te są w kolorze złotym, są też w kolorze czarnym. Tutaj mamy też fajną bluzkę białą. Biały to zawsze do wszystkiego. Rękawki ozdobne, haftowane, X L największa, dwadzieścia sześć złotych. No i tutaj jeszcze zobaczymy, co nam proponują, czyli trochę... A, jest jeszcze fajna właśnie biała jeansowa katana, osiemdziesiąt złotych. Taka klasyczna. I tutaj, jeżeli chodzi o rozmiar, jeszcze sprawdzimy. Przypuszczam, że nie mogę znaleźć dwa iks el. Ojej, zawiało. <laughs> dwa iks el, słuchajcie, przed chwilą słońce świeciło, teraz zawiało dość mocno. Nie wiem, czy deszczu z tego nie będzie. Dzisiaj jeszcze nie padało, dzisiaj sobota. Elka, tutaj kolejna propozycja. Taka, bym powiedziała, koszula też, ala marynarka, siedemdziesiąt złotych. Ona ma dwie kieszenie z przodu, tył się prezentuje tak, więc delikatne takie odcięcie i tutaj jeszcze paseczek w talii. Bardzo ładne są te spodnie, one tak na kant są robione. Cena jest pięćdziesiąt złotych i też dwa iks el tutaj największy rozmiar. Bardzo mają ładny kolor. One, bym powiedziała, nawet nie są takie białe jak właśnie ecru i naprawdę fajnie wyglądają. Tutaj jeszcze jakaś koszula też skrót. A nie, to będzie, słuchajcie, podobna taka ala marynareczka jak ta zielona, tylko że tutaj troszeczkę inny fason, bo ta ma jedną kieszonkę, tamta ma zdaje się dwie. I też macie ją do dwa iks el i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Brakuje tutaj, powiem Wam, do prezentacji, żeby to było wyprasowane. No ale tyle jest tych rzeczy.
Ogrom. Fajne są też te kamizelki czekoladowe, tutaj też spódnica taka, hmm, jaki to jest kolor? Brązowy w groszki, czterdzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar i też bardzo fajna torebka się pojawiła, taka ala zamsz, e, cieńszy pasek i tutaj takie z przodu ćwieki, e, pięćdziesiąt złotych kosztuje i w jednym tylko kolorze ją tutaj zauważyłam. Kolejna propozycja, czyli takie bluzki już z długim rękawem, ale ta jest akurat bardzo milutka w dotyku. Ma taki właśnie lampas zrobiony po boku, pięćdziesiąt złotych kosztuje i dwa iks el jest największym rozmiarem. Tu są też te fajne masełkowe koszule, kosz-, koszulki z krótkim, które Wam już pokazywałam i do tego chyba są właśnie te spodnie z takiego samego materiału. One są w cenie sześćdziesiąt złotych, iks el największy rozmiar. Bardzo ładne kolory, można sobie kor-, zro-, zrobić komplet. I teraz Wam pokazuję właśnie te sandałki, które ominęłam Wam pokazać, nie zauważyłam ich, były tak wciśnięte właśnie z tyłu, ale yy, później, wiecie, dojrzałam, że są właśnie jeszcze czarne, jakby któraś z Was chciała. Tutaj mnie urzekła bluzka. Bluzka jest e, bardzo fajna, e, w kolorze, bym powiedziała, zło-, taki beżowy ze złotą nitką. Naprawdę super wygląda. Brałabym, powiem Wam, czterdzieści złotych i e, jeżeli chodzi o rozmiary iks el, także myślę, żebym się wcisnęła. Do tego na przykład mm, jest taka fajna koszula, katana, kurtka już z takimi też dżecikami powbijanymi, osiemdziesiąt złotych, nie wiem jak oni tutaj nazwali, bardziej chyba jako kurtka to będzie i dwa iks el największy rozmiar. I tutaj jeszcze z tego wieszaka zobaczymy, co powiesili z przodu, też taką beżową bluzkę drapowaną po bokach z dekoltem okrągłym, iks el jest największym rozmiarem i dwadzieścia sześć złotych ona kosztuje, także bardzo fajne propozycje kolejne. I co tutaj właśnie bluzka jest na manekinie. I tutaj mamy jeszcze sukienkę, też w kolorze takiej zieleni, e, rozpinana cała na guziczki z tyłu. Tak, ona w ogóle ma pasek dołączony, bo ta pierwsza gdzieś ktoś chyba zgubił. siedemdziesiąt złotych cena sukienki. Ma kołnierzyk i jest do rozmiaru dwa iks el. Bardzo ładny ten kolor, fajnie wygląda. Ja lubię takie propozycje. Tutaj kolejna rzecz z tego materiału, jak pokazywałam Wam spódnicę, czyli taka sukienka, ona też jest na manekinie. I powiem Wam, że ona, no dla mnie ten materiał jest taki sztuczny, czterdzieści złotych to jest cena, dwa iks el największy rozmiar. Taką ma odciętą falbankę, teraz tam na manekinie było widać. Są oczywiście jeszcze sukienki na ramionczkach, to jest taka jakby z siateczki, w takie róże ładne, trzydzieści złotych. Kosztuje sukienka dwa iks el, też największy rozmiar. To jak widzicie, też jeszcze trochę wisi tych sukienek.
Ja oczywiście biegnę do haftów, czyli taka fajna też koszula biała z haftem w cenie sześćdziesiąt złotych. Ona tutaj na pewno dwa X L, tak, ma rozmiar największy. Bardzo fajna też propozycja. I co, kochani, tutaj jeszcze Wam pokazuję trochę spodenek brązowych, ale one gdzieś już, gdzieś już się tam przewijały w moich wcześniejszych filmach, na które też serdecznie zapraszam. Jest trochę beżu, trochę czarnego, trochę bieli, także wiecie, klasyka zawsze się wybroni. Tutaj natomiast trochę więcej zieleni, beżu. Zawsze tak sobie zwracam uwagę na łączenie tych kolorów tutaj na tych ściankach. I słuchajcie, oczywiście też wyprzedaż, także moje drogie, pełne regały. Biegnijcie sobie do sklepów, na pewno coś upolujecie. Za dzisiaj dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.